Cześć pany! Jak widzicie, mamy dzisiaj tutaj żółte lambo w kombi. Mamy żółte lambo w kombi i bohatera tego odcinka, czyli kobyłkę. Tak, tak. Dobrze wiecie, że lubię jeździć po złomach. Lubię przywozić sobie jakieś różne profilki, kształtowniki. Wszystko, co mi się podoba, co mi w rękę wpadnie, na co mam jakiś pomysł. Zbieram, skupuję, chomikuję, a potem takie oto dziwne rzeczy buduję. Tak, tak. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze mam jeden i ten sam problem. Może akurat nie w przypadku tutaj mądziaków, ale przede wszystkim tych nowszych samochodów. Jak gdzieś podłożymy lewarek, to za chwilę nie mamy gdzie podłożyć kobyłki. Tak, tak, tak to jest z tymi nowymi samochodami. Tutaj, jak spojrzymy na dół, nie mamy żadnych plastików. Są podłużnice, jest podłoga, jest wszystko ok. Ale w tych nowych samochodach to tam jest fantastic sam plastik. I wtedy kombinujesz, gdzie tu podłożyć, gdzie tu coś podstawić, bo oczywiście oryginalne miejsce do podnoszenia masz już zajęte lewarkiem. I temu też powstała taka oto kobyłka. Niby zwykła kobyłka, ale za chwilę zobaczycie, jaka fajna, jaka funkcjonalna. Pomysł tej kobyłki już dawno, dawno chodzi mi po głowie, tylko nie miałem odpowiedniego materiału. Nie miałem odpowiednich profili, takich, które, tak jak tutaj widzicie, by wchodziły bardzo suwliwie jeden w drugi. W tym przypadku akurat mamy tutaj profilki dwadzieścia pięć ze ścianką dwa i trzydzieści ze ścianką dwa. I z takich właśnie tam krótkich odcinków, które znalazłem po prostu na złomie, stworzyłem sobie taką konstrukcję. Nie jest to moja autorska konstrukcja, bo za, zarys, zamysł tego znalazłem po prostu w internecie. No ale samo wykonanie i tutaj niektóre przemyślenia, patenty tutaj zastosowane, to są moje. Jakie przemyślenia, jakie patenty? To wszystko dowiecie się później. Dobra, także teraz co? Mamy osiemnastki, mamy żółte Lambo, mamy zimowe szesnastki i będziemy zamieniać. Czemu będziemy zamieniać? Bo mamy już październik i to powoli czas najwyższy na zmianę. Także co? Demontuję tą kobyłkę, zakładam na podnośnik jedną jej część i za chwilę widzimy się, jak samochód będzie już w górze. Widzicie, jak pięknie wygląda pod nadkolem? Tak, tak. Tak dziewiczo, tak pięknie. Tylko tutaj jakiś o śmiecik. Pięknie, co? Tak, pany, od zeszłego roku ten samochód praktycznie nie jeździł. Tak jak robiłem tył, tak jak robiłem tutaj ten przód. Tak on sobie tylko tutaj był. Z podwórka wystawiany, wstawiany i tak sobie stoi. A stał do tej pory, ponieważ Ma problemy z uszczelką pod głowicą. Tak, tak, U P G się kłania. Ale skoro mamy transola lawetę, to dojedziemy do końca. Będziemy jeździć i w razie czego scholujemy. Tak, tak, pany. Mając samochód na gaz i jeździć dieslem? Nie, nie. Będziemy jeździć na gazie. A jak pierdnie, to wtedy wymienimy silnik. Najpierw scholujemy, wymienimy i pojedziemy dalej. No dobra, ale wracajmy do tematu. Tutaj, jak widzicie, wszystko ogarnięte, wszystko ładnie, pięknie. Zobaczcie. Jest lewarek, jest część kobyłki. Kolejne części mamy tutaj. I teraz chyba już widzicie, o co chodziło, tak? Tutaj podstawione. Teraz włożymy sobie te elementy i możemy wyciągać lewarek i samochód będzie stał. I będziemy zmieniać sobie koło. Fajne? Fajne. A jakże przydatne. Tak, tak. Takie patenty. Teraz włożymy to tutaj i będzie gitara. Jak widzicie, podstawy tej kobyłki już włożone, zabezpieczone na odpowiedniej wysokości. Także teraz co? Popuszczamy. Tak. I w tym samym miejscu, co był lewarek, stoi kobyłka, a koło jest w powietrzu. Można? Można. Wszystko fajnie, pięknie. Tylko jedno, co teraz zauważyłem. A jest to w tej chwili pierwsze podnoszenie, pierwsze, że tak powiem, położenie samochodu na te kobyłki. Jedno, co zauważyłem, muszę tutaj pod tą podstawę, tu w tym miejscu, zrobić taki, przyspawać taki talerzyk, który wejdzie tutaj w to miejsce. Bo w czasie podnoszenia, przez to właśnie, że tu mamy nierówne podłoże, to się lekko tutaj na tym talerzyku przesuwa. I drugie, co muszę poprawić, zobaczcie, na tym nierównym podłożu, jak te nogi się tutaj rozchyliły na boki, miałem tam ładnie gumy sobie podklejone. I co to robi? Wyrywa tą gumę. Tak, tak. Na takich nierównościach te kobyłki tak nie za bardzo przez to się sprawdzą. No może się sprawdzają, tak? No ale po prostu te gumy nie wytrzymają. Okej, dobra, mamy samochód podniesiony, koło luźno sobie można kręcić na tyle, ile automat pozwala, także co?
Wymieniamy. Wymieniamy i za chwilę idziemy na drugą stronę. Tak pany, widzicie, trochę czasu, trochę chęci, trochę kombinacji. No i można sobie ułatwić życie. A to tylko jakieś kawałeczki profilków. dwadzieścia pięć, trzydzieści. Jakieś tutaj właśnie odpady ze złomu. Wszystko, co tu praktycznie jest, to jest ze złomu. Prócz śrubek i podkładek, z których zrobiłem tutaj te przetyczki. Wszystko jest praktycznie przyniesione ze złomu. Nawet te zaślepki z jakichś profilków wyciągnąłem. Tak, tak. Chodziłem, chomikowałem, zbierałem i zbudowałem. Dobra. Zmieniam koło i widzimy się przy tylnym kole. Wtedy więcej wam jeszcze o tym patencie opowiem. Jest i zimówka. Mamy zimówkę założone. Jak wyglądało pod kołem widzieliście. Rok czasu stania i praktycznie wygląda tak, jak było to wcześniej. Od razu po założeniu. Wystarczy tylko kwestia tu może wizualnie wyczyścić i gitara. Dobra. Tutaj mamy już pierwsze rysy. Także na razie to są testy. Przyszłościowo ten element chciałbym dać do ocynku ogniowego. I tak jak wspomniałem tutaj muszę jeszcze przyspawać jakiś taki albo kawałeczek rurki, co wejdzie w tą średnicę lewarka i wejdzie w tą drugą średnicę na innym lewarku, albo tutaj po prostu jakiś taki mały talerzyk, jakieś kółeczko. Coś po prostu, co spowoduje, że to się będzie tutaj trzymać w tym miejscu i nie będzie przesuwać. Tak to wygląda tutaj. Także na razie tutaj zdało egzamin. Zobaczcie, to też ten prostokącik też był jakiś odpadem z lasera. Widać tutaj po tym przecięciu. Tu jakieś profilki przyspawane na wzór oryginalnych lewarków w Mondeo. A tutaj mamy te podstawy nogi. Ta podstawa, co była bardziej od przodu. Zobaczcie. Gumy wytrzymały. Nic się im nie stało. A tutaj niestety, gdzie to tak nierówno stało na tej kostce, już pierwsze straty. Wyrwało tę gumę. Była ona tutaj przyklejona na taki czarny klej. Coś w stylu kleju do szyb. No ale jak widzicie, wyrwało. Rozerwało gumę i po gumie. Także te gumki tutaj zbytnio nie mogą. Nie zdają po prostu egzaminu. Także prawdopodobnie trzeba będzie ściąć. Albo same spadną. Dobra, podnoszę z tyłu.
Jak widzicie, podstawę mamy już zamontowane, lewarek podstawiony, także windujemy do góry. Tutaj możecie zaobserwować, jak to się lekko nam przestawia, przez to, że ta, mamy tutaj kostkę. Ten lewarek zamiast przesuwać się po kostce, przesuwa się niestety tutaj. Także teraz podnosimy, zakładamy. O, jak na złość jeszcze na odwrót założyłem, no ale jest to wszystko zrobione symetrycznie, także pasować będzie. Jedno co możemy to troszkę wyżej podnieść, żeby można było tutaj te bolce powkładać. O. I teraz jeszcze wyżej. Proszę. Gotowe, gotowe. Powoli teraz popuścimy i stoi. Także teraz już wiecie, jak wygląda podstawianie tej składanej kobyłki. Koło zdjęte, pod kołem wygląda tak. Od zeszłego roku tutaj się dużo nie zmieniło. Wszystko tylko brudne, okurzone. Wystarczy wyczyścić i dalej wygląda jak nowe. Guma podwyższająca jeszcze nie spękała. Przewody jeszcze zielone nie są. Sprężyna, z tego co widzę, mimo iż malowana, to i tak już z niej wyszło. Tak jak mówię, jak nie wypiaskujesz, możesz to wyszlifować, to i tak wyjdzie. Wypiaskowane być musi. Wtedy bynajmniej masz pewność, że to będzie trzymać. Amortyzatorki nowe. Wszystko, co trzeba było, zostało tutaj wstawione nowe. Także co? Założymy zimówki. Zamiast tych tutaj spękanych letnich.
Jak wrócicie się do odcinków z Mondeo, o, zobaczcie jak pięknie. To mam tam dokładnie pokazane, jak te opony wyglądają i temu też ten samochód stał. Temu też nim nie jeździłem, przez tą, przez te opony, przez tą uszczelkę pod głowicą. No ale tak jak wspomniałem, mam lawetę, także teraz zakładam zimówki, robię przegląd i jeszcze jak klęknie, to przywieziemy. Także będziemy jeździć na gazie. Znowu na gazie będziemy jeździć. Dobra, jak widzicie, kobyłki zdają egzamin. Muszę tylko poprawić właśnie tutaj kwestię z tymi tutaj podstawami, z tymi gumami. Teraz zamieniłem te podstawy. Ta podstawa, co była wcześniej, z tej strony jest tutaj i na odwrót. Także zobaczcie, o, tutaj tą gumę już krępię. Tutaj na tej podstawie ta guma jest ok. Fakt, może gdybym nie stawiał tego na kostce, tylko na czymś płaskim, może by było inaczej. No okej. Dobra, to trzeba by ten coś pomyśleć z tymi gumami. No i przede wszystkim tutaj zrobić ten talerzyk albo jakiś kawałeczek rurki wspawać, tak żeby pasowało na jeden lewarek, na drugi, na trzeci, żeby to się tutaj nie przesuwało. Bo jak tutaj to usztywnimy, tak automatycznie lewarek zacznie nam, mimo że mamy taką kostkę garbatą, będzie na tym jeździł, bo tu nie będzie w stanie się przesunąć. No chyba że nam rant progu wyłamie. No ale akurat w tym żółtym to te ranty są w całkiem dobrym stanie. Tylko tam z przodu troszeczkę czas go zgryzł. No ale to tylko powierzchniowe. Dobra. Także widzieliście, tak wyglądają kobyłki. Jeszcze tutaj do nich dorobię inne podstawy. Zamiast tutaj tych typowo pod rant progu. I co jeszcze? A, jeszcze wam pokażę, jakie magazyny, bo to też było takie jedno z, jednym z założeń, że miały one zajmować jak najmniej miejsca. Także mam jeszcze jedną taką kobyłkę i pokażę wam, jakie przechowuję. Hokus pokus, jest i Focus. Tak, tak, przed chwilą było żółte Mondeo, teraz mamy Focusa. Mamy jeden osiem turbo dieselek, ale nie o tym teraz. Focus w tej chwili jest tutaj naprawiany, a my rozmawiamy o tych kobyłkach. Tak, tak, zobaczcie, jak one ładnie pasują. Jedna maksymalnie złożona, a druga maksymalnie rozciągnięta. Tutaj na dole gdzieś wam wrzucę wysokości minimalną i maksymalną. No i tak to pany wygląda. Tak to pany wygląda. O to właśnie chodziło. Założenie właśnie było takie. Nie chodziło mi tam o wysokość, też była ważna, ale chodziło mi o to, że będę mógł je włożyć jedna pod drugą, żeby w tym moim wszechobecnym bałaganie zajmowały jak najmniej miejsca. Bo zanim wyjdę z tego bałaganu, to jeszcze trochę potrwa. Także jakiś czas temu widzieliście moje podpory.
Moje takie duże kobyłki. Jak samochód sobie tutaj podnoszę, żeby w razie czego zabezpieczyć, to teraz mam jeszcze takie. I już nie ma problemu. Nie ma problemu z, z brakiem miejsca, żeby coś podłożyć. Tak, tak. Jak znajdę jeszcze takie fajne profilki, może teraz większe, nie tak jak jest tu dwadzieścia pięć i trzydzieści, to powiedzmy jakieś czterdzieści, czterdzieści pięć, coś takiego, co bardzo fajnie wsuwliwie do siebie będzie wchodzić, wchodzić w jedno w drugie, to zbuduję sobie jeszcze jeden taki komplecik pasujący pod transola. Tam też takie coś się przyda. Tam też będzie coś takiego potrzebne. O, i jeszcze podsta-, do tych chciałem sobie dorobić taką właśnie podstawkę, taką zamiast tego elementu wymiennego. Taką podstawkę typowo pod most. Żeby można było podstawić pod most, albo taką jeszcze podstawkę, jeszcze mam takie prostokąciki, tylko jakąś gumę na to przykleję, żeby można po prostu na płasko położyć. O, coś w stylu takich gum. Swoją drogą zobaczcie, te gumy są przystosowane właśnie do tych talerzyków, tylko muszę to ze sobą połączyć. Tutaj mamy gumę, tutaj mamy łożysko oporowe od Mondeo M K trzy i teraz muszę tutaj coś taki właśnie też podkładkę naspawać, żeby to tutaj ładnie na to nachodziło i wtedy możemy tutaj, kręcąc tym, tu guma będzie stała sobie w miejscu, bo będzie obracała się na tym łożysku i będzie gitara. Tak, jakbyście nie wierzyli, zobaczcie, położymy to tak. Łożysko oporowe, o. O, teraz w tej chwili wkręcimy, o. Łożysko oporowe. Tak to sobie wymyśliłem. Tylko kwestia właśnie dokończenia, trzeba dorobić takiej tej średnicy tutaj podkładkę, żeby to jedno na drugie weszło. I działa. Tak widzicie, nie wyrzucam. Kombinuję, buduję. Tutaj też będę naprawiał lewarek. Lewarek będę naprawiał, bo oczywiście nakrętka poszła. Nakrętki już trapezowe kupione. Ale o tym może później. O tym może kiedyś. Dobra. Widzicie, dzisiaj tak było wszystko i nic. Były kobyłki, było żółte Mondeo. Pojawił się nawet i Focus, który ma problemy z ładowaniem. Mimo iż jest ładowanie, to pali się kontrolka ładowania. Tutaj pełno takich, o, jeszcze inny alternator, napędy, kombinacje alpejskie. A co nie działa, to nie działa. Raz na tym alternatorze nie ma ładowania, na tym zamienniku jest ładowanie, ale pali się kontrolka. Tutaj nie ma ładowania i też się pali kontrolka. Czary mary, mary, czeski film. Dobra. Tak to dzisiaj, pany, u mnie jest. Wszystko naraz. No ale takie jest życie. Tak to tutaj wygląda. Dobra. Mamy kobyłki.
I będziemy z nich korzystać. Co prawda jeszcze troszeczkę musimy tutaj je dopracować. No ale jak wcześniej wspomniałem, to właśnie były teraz pierwsze testy. Docelowo to pójdzie w ocynk ogniowy, to pójdzie w ocynk ogniowy i te wszystkie inne dokładki pierdołe pójdą też w ocynk. Podejrzewam, że nawet tutaj te przytyczki też. Żeby to jak najdłużej wytrzymało. Dobra. Także to, co chciałem, to Wam pokazałem. Mam nadzieję, że taki patent Wam się spodoba. Dużo tego jest w internecie, naprawdę. Naoglądałem się tych filmików, zrobiłem to po swojemu, tak właśnie, żeby pasowało tutaj pod lewarki. Właśnie to jest mój, mój najszerszy lewarek. Pasuje, pasuje. Takie lewarki też będziemy mogli podstawiać, tylko kwestia odpowiedniego tam ustawienia, ułożenia. I co? Korzystamy. Będziemy korzystać i budować taki kolejny, o ile znajdę profilki. Dobra. Na dzisiaj to by było tyle. Koniec ględzenia. Wy się trzymajcie, oglądajcie. No i kurde, subskrybujcie. No co wy tam robicie? Oglądacie, nie, subs- nie subskrybujecie. Przydałoby mi się trochę subów. Chciałbym do tego tysiąca w końcu dobić. Aby jakoś tak jakoś niechętnie. Co? Jak to z wami jest? Dobra. Na dzisiaj kończę. Kończę pany na dzisiaj, bo to już wystarczy tego ględzenia. Kobyłki widzieliście, także biorę się za fokusa. Do następnego i nara.